Cenność Bożego Słowa. Bóg kazał spisać przez Ducha Świętego te cenne słowa, aby czytając je nie zbłądziła żadna osoba. Ale są ludzie żyjący na tej ziemi, że pokładają tylko w sobie nadzieję. Bóg wejrzy na tego, który jest ducha skruszonego. Bóg tylko wie, co dzieje się w sercu każdego. Pysznym Bóg przeciwstawia się, modlitwy Jego Bóg nie przyjmie. Opuść miejsce ścigania się, a żyj spokojnie i sprawiedliwie. Nie miej uczucia, że coś zrobiłeś sam. Bez Boga nic nie jesteś wart. Bóg rozjaśnił nasze myślenie, byśmy żyli nowym życiem sprawiedliwym, byśmy do natury Syna podobni byli i zawsze do dobrego dążyli i innych nie gorszyli. Nawrócony człowiek krzywdy nikomu nie wyrządza, bo Pan codziennie go osądza. Jest uczniem uczącym się Bożej sprawiedliwości. Przyjmuje napomnienia, nie obraża się, jest pełen łagodności. W Synu widoczny Ojciec jest, a w tobie czy Pan Jezus widoczny jest? Czy cierpliwość, łagodność w sobie masz? Czy korzystasz z życia Jezusa cały czas? Głównym zadaniem moim jest wierzyć w Chrystusa i siebie wypierać się. Bez Niego nic uczynić nie mogę, tylko wierzyć i naśladować Go o każdej porze. Wierzę, ufam i cieszę się, bo dla Pana wszystko możliwe jest. Kiedy ja coś robię bez Jezusa, to zaraz stara natura we mnie się porusza. Im więcej we mnie Chrystusa jest, to samym dobrem obdarzać chcę. W Nim wszystko zapewnione mam, całe dziedzictwo On mi dał. Do odpocznienia wejdzie ten, kto wierzy całym swoim sercem. Nad światem grzechu zwycięstwo masz, bo wiara nasza zwycięża świat.